Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie i mój głos na Suppi. Link w opisie. Omawiany dzisiaj film nie jest zwykłą produkcją przeznaczoną dla dorosłych widzów. 77. odcinek Podrywaczek już dość dawno temu zdobył ogromną popularność wśród internautów. Popularność ta nie była jednak chwilowa. Trwała długo, a teraz film uznawany jest za kultowy. Z kolei charakterystyczne zwroty, takie jak „jakie kurwa dzień dobry” zakorzeniły się na dobre w języku polskim. Czy numerek z chłopakiem siostrzenicy rzeczywiście zasługuje na tak dużą popularność? Postaramy się to sprawdzić. Film zaczyna się od wejścia kobiety w średnim wieku, w tej roli Katarzyna Bella Donna, do mieszkania. Po kilku sekundach od otwarcia drzwi kobieta zauważa swoją kuzynkę podczas miłosnych uniesień z nieznajomym mężczyzną. Jej reakcja jest natychmiastowa. Podnosi głos na kochanków i wyraża dezaprobatę dla zachowania córki swej siostry. Przepełniona wulgaryzmami scena w doskonały sposób ukazuje charakter dojrzałej damy i jej osobisty dramat. Tworząc tą postać, scenarzyści ze studia KSES bez wątpienia inspirowali się migrującą matką, najsłynniejszym obrazem z okresu Wielkiego Kryzysu. Obie te osoby to ciężko pracujące kobiety, wywodzące się z warstwy robotniczej, które wyzbyły się swoich potrzeb, aby próbować zapewnić jak najlepszy byt swojej rodzinie. Czym zmartwia się w pierwszej scenie postać grana przez panią Katarzynę? Pytanie, chcesz do matki wrócić z bachorem? Wyraża jej obawę przed zajściem nastolatki w ciążę, która przerwałaby idyliczną młodość dziewczyny i zmusiłaby ją do życia pełnego bólu i wyrzeczeń. W dalszej części utworu spotykamy się z nawiązaniem do kultury antycznej, do której zalicza się kult falliczny. Autorzy podrywaczek wyśmiewają symbol członka, który w starożytności gościł nawet w świątyniach, a teraz ukrywany jest nawet przez swojego właściciela. Komentarz głównej bohaterki „A ty co tam chowasz, kurwa?” wzmacnia dodatkowo przekaz sceny. Wkrótce mamy do czynienia z ogromnym zwrotem akcji. Po tym jak Katarzyna każe mężczyźnie wypierdalać, siostrzenica proponuje jej miłosny trójkąt. Kolejne nawiązanie do starożytnej kultury, w której stosunek płciowy kilku osób był tematem wielu dzieł. Bohaterka w krótkiej chwili przechodzi ogromne przeobrażenie, którego efektem jest zerwanie z dotychczasowym systemem wartości. To, co dzieje się dalej, to ostateczny upadek kobiety.
Z mądrej i rozważnej pani domu staje się niezaspokojonym seksualnym monstrum, dla której cielesność staje się źródłem pożywienia. Wyśmiewanego wcześniej członka mężczyzny nazywa teraz smacznym. Czy film Podrywaczki 77, numerek z chłopakiem siostrzenicy, to film dobry? Nie. To jest film wybitny. Doskonale napisana główna postać, interesujące dialogi, zwrot akcji i trafne nawiązania do innych dzieł kultury. Czy potrzeba jeszcze jakiejś rekomendacji? Czytał Paściarz. Od zawsze interesowałem się kinem klasycznym, więc muszę nadrobić te braki.